Cześć, raz na jakiś czas staram się tworzyć dla Was makijaże inspirowane, na przykład flakonikami perfum, czy nowymi, em, nową biżuterią, czy jakimiś kwiatami. A teraz postanowiłam stworzyć dla Was taki wakacyjny makijaż, bardzo świeży, soczysty, inspirowany owocem. Jakim owocem? Na opakowaniu tego płynu do kąpieli znajduje się arbuz. Ja uwielbiam ten właśnie owoc latem. Jest soczysty, jest przepyszny, więc ten zapach mnie zainspirował, ten oto owoc do stworzenia tego makijażu. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak go wykonać, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jak widzicie, podkład mam już nałożony, mam też wymodelowaną twarz. Filmik z takim makijażem podstawowym twarzy jest już na naszym kanale. Zapraszam Was do opisu pod spodem, tam znajdziecie linka. A teraz przechodzę już do makijażu oczu. Nakładam bazę pod cienie. Moją bazą jest cień w kremie Extra Lasting w odcieniu Gold Gleam. Taka baza nie dość, że przedłuży trwałość makijażu, to podkreśli i podbije kolory cieni. Następnie przechodzę do podkreślenia linii rzęs. Łapię za kredkę, jest to Kohl do Smoky Eye, odcień Sea Green, jest to taka ciemna zieleń. Podkreślam nią zewnętrzny kącik oraz linię rzęs. Potem rozcieram ją pędzelkiem, tak aby uzyskać efekt smoky. Tą samą kredką podkreślam również dolną powiekę, ale tylko jedną trzecią, tak jakby oka pod linią rzęs w zewnętrznym kąciku. I przechodzę już do cieniowania. Paletka podwójnych cieni, jest to paletka serii Color Trend w odcieniu Rainforest. Najpierw tym ciemnym kolorem podkreślam zewnętrzny kącik, a następnie jaśniejszym, jaśniejszy cień nakładam na środkową część oka. Oko podkreślam jeszcze delikatnie kreską, cieniutką kreską praktycznie w samym zewnętrznym kąciku. Wykonam ją za pomocą kredki serii Color Trend Bikini Black. Jest to wodoodporna kredka.
Pozostaje mi jedynie wytuszować rzęsy. Do tego celu użyję tuszu Boost It z serii Color Trend. Mocno tuszuję rzęsy, aby je jak najmocniej podkreślić. Chcę, aby te mocno podkreślone rzęsy nawiązywały do pestek po prostu, które posiada arbuz, czyli kolejny akcent, który nawiązuje do tego owocu. Teraz czas na róż. Łapię za róż prasowany, rozświetlający serii LUXE w odcieniu Rose Aura. Podkreślam nim kości policzkowe. I teraz czas na usta. Usta soczyste w kolorze takiego właśnie melona, arbuza. Nakładam na usta pomadkę serii Ultra Color w odcieniu Matte Melon. Jest to piękny, soczysty kolor, który idealnie oddaje kolor właśnie tego arbuza, tak jak tutaj mamy na opakowaniu. I jak Wam się podoba ten makijaż inspirowany? Jest to bardzo soczysty, taki wakacyjny makijaż. Macie tutaj nawiązania kolorystyczne. Oczywiście pomadka już sama z nazwy sugeruje, że jest to melon, czyli jest to arbuz, idealny kolor i pasująca nazwa. Później zieleń, która pasuje do skórki tego właśnie owocu. Oraz czarne rzęsy, które mają nawiązać do pestek, więc mamy tutaj w tym makijażu zawarte, zawarte wszystkie kolory, które występują na arbuzie. Mam nadzieję, że taki makijaż Wam się podoba. Dajcie mi znać w komentarzach poniżej, co Was inspiruje do tworzenia makijażu, bo ja Was zachęcam do inspirowania się wszystkim wokół, tym bardziej latem, kiedy wszystko wokół jest kolorowe i naprawdę to jest morze inspiracji. To daje naprawdę dużo radości w makijażu codziennym, jeżeli coś możemy takiego wpleść od siebie. Zachęcam Was do komentowania oraz do subskrypcji naszego kanału, ponieważ codziennie pojawiają się nowe filmiki. A na dzisiaj to już wszystko. Ja się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w następnym filmiku. Cześć!